Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku magazynu wRingu kropka net. Ja nazywam się Marek Milczarek, jest ze mną Tomek Nowak oraz Konrad Zieliński.
Cześć.
Cześć.
Panowie, przed nami duże wydarzenie w wadze ciężkiej, pojedynek, na który czekaliśmy. Aleksander Powietkin ponownie skrzyżuje rękawice z Dillianem Whyte'em. Tomek, jak widzisz ich drugie starcie? Powtórka z rozrywki, czy czegoś innego się spodziewasz?
Mamy sporo niewiadomych przed drugim starciem. Wydaje się, że, że bokserzy mogą zaprezentować w ringu podobne, podobne postawy. Jednak pamiętajmy o tym, że Whyte będzie chciał wyciągnąć wnioski z pierwszej walki, w której miał Powietkina na deskach. Wydawało się, że już blis- jest już blisko do zakończenia, a jednak to Sasza znokautował Whyte'a. Tym razem Whyte będzie musiał utrzymać koncentrację przez pełny dystans. Czy to mu się uda, nie jest takie proste. U Saszy, tak zaznaczmy, że on jest po koronawirusie, nie wiemy, jak jego organizm na niego zareagował. No ale jest twardym Rosjaninem, tam pewnie substancje wyskokowe były również stosowane na zabijanie wirusa, więc liczę, że sobie poradzi i wyjdzie w sensownej formie, ale o tym pewnie porozmawiamy jeszcze za chwilę.
Dokładnie. Tutaj nie wiemy, jak organizm Saszy zareagował na chorobę. Zresztą Powietkin ma już swoje lata, ma czterdzieści jeden lat. Konrad, jak myślisz, ten wiek będzie dla niego przeszkodą?
Na pewno to już nie jest ten sam zawodnik, który zdobywał wagę ciężką kilkanaście lat temu. Powietkin jest świetnym pięściarzem, olimpijczykiem. Przegrał w swojej karierze jedynie z Antonem Joshuą i Władimirem Kliczką. Także to pokazuje, jak, z jakiej klasy talentem mamy do czynienia. A niemniej jednak no, ma już czterdzieści jeden lat, na pewno jest nieco wyboksowany, ale technicznie jest świetny i na tym się właśnie przyjechał Dillian Whyte. Można powiedzieć, że przez większość walki faktycznie Whyte przeważał, a jednak Sasza zdołał go ustrzelić takim no, pięknym podbródkowym w stylu Joshua. No ja uważam, że Powietkin ma bardzo duże szanse. Ja nawet bym stawiał sześćdziesiąt do czterdziestu dla niego na, na zwycięstwo z Whyte'em w tej chwili.
No ja tutaj nawet dałbym troszeczkę więcej niż sześćdziesiąt do trzydziestu. Tomek, w takim razie w drugą stronę. Co powinien zrobić Whyte, żeby tym razem to jego ręka powędrowała do góry? Jak należy, jak, jak powinien boksować z Rosjaninem, żeby odnieść sukces?
Powinien robić wszystko to, co robił przez pierwsze rundy pierwszego pojedynku. Cała walka musi iść na pełnym skupieniu, no bo Whyte jest jednak młodszy, sprawność fizyczna będzie po jego stronie.
i dlatego jest w stanie przeważać. Rosjanin za to ma takie skillsy, że potrafi w ringu praktycznie wyprowadzić każdą kombinację, wie kiedy to zrobić, świetnie pracują u niego nogi i będzie starał się wykorzystać każdy moment, kiedy Whyte się podpali. Whyte nie może się podpalać, szczególnie w momentach nawet kiedy ulokuje kilka mocnych ciosów na twarzy Powietkina. Rosjanin miewał słabsze momenty. Pamiętacie, z Davidem Price'em też przyjął i nie minęło zbyt wiele czasu, znokautował go ciężko. Z Whyte'em sytuacja podobna. Przyjął deski, minęła runda, ciężki knockout. Więc no tutaj ostrożność przede wszystkim i nastawienie się na zdobywanie rund i raczej na walkę później ze zmęczonym Powietkinem już bardziej agresywną, niż na liczenie, że zrobi się wiatraki i pokona go przez knockout, bo to nie wyjdzie. Whyte może ma trochę niedoceniane umiejętności techniczne, ale też potrafi boksować i przy odpowiednim nastawieniu narożnika jest w stanie pociągnąć tę walkę na dystans.
Konrad, Whyte pierwszy pojedynek przegrał ciosem podbródkowym. Podobnie, bardzo podobnym uderzeniem przegrał z Anthony Joshuą. Ja pamiętam zresztą mi komentarze, w, które się pojawiały przed ich pierwszą walką, że Whyte na te ciosy jest odsłonięty, że on się nie umie przed nimi bronić. Jak myślisz, czy starego wilka uda się jeszcze czegoś nauczyć? Czy jak, uwa- jak uważasz, czy ten okres między tymi pojedynkami wystarczył, żeby on był wyczulony na, na obronę na takie ciosy?
Przede wszystkim wydaje mi się, że mentalnie zupełnie inaczej podejdzie do tego pojedynku.
Mhm.
Myślę, że mógł nieco nie tyle zlekceważyć Powietkina, co po prostu poczuł się zbyt pewnie w walce, no i został nieco uśpiony. I tak jak mówisz, Tomek, też myślę, że Powietkin powinien, no kondycyjnie z nim raczej nie wygra, nie powinien przynajmniej. Uważam, że powinien też usypiać jego czujność i też polować na jakieś power punche. Natomiast no, no Whyte jest zagadką też dla wielu ludzi. On w bardzo różnych, w bardzo różnej formie potrafi przystąpić do poszczególnych walk. No to, co ja zobaczyłem przed walką z Wachem, no to mnie w osłupienie wprawiło. To, w jakiej on formie wyszedł, to przecież on był przygotowany na dwadzieścia procent swoich możliwości. My się zachwycaliśmy, owszem, że <laughs> Wach wyszedł i wytrzymał z czołówką wagi ciężkiej przez pełen dystans, ale no to było dwadzieścia procent Dilliana Whyte'a, nie?
Ale to było, to było w okresie słabszych suplementów.
To no na pewno, na pewno, na pewno, ale sam fakt, że przed zawodową walką, nie?
Uprzedziłeś moją myśl.
No, o to mi chodzi, że, że, że to jest jednak zawodowy pojedynek, no powinien walczyć jako wszystko, a on wyszedł przygotowany na dwadzieścia procent.
Tak, i trzeba jeść, trzeba jeść dobre meksykańskie mięso, a nie jakąś podróbę z marketu, nie?
Tak. No, a on miał tylko meksykański brzuszek na razie w tej walce, <laughs> także E, także no, myślę, że mentalnie przede wszystkim Whyte podejdzie inaczej do tego starcia i że już nie zlekceważy w, na, w żadnym etapie walki Powietkina, ale czy coś to zmieni?
Dobra wołowina to jest to.
Nie wiem.
Powiem ci, że w ogóle poruszyłeś ciekawy aspekt, bo o przygotowaniu mentalnym jakoś tak zawsze się zapomina, zawsze się trochę spycha na, na dalszy plan, a moim zdaniem właśnie to jest też jeden z bardzo istotnych elementów tego, jak się zaprezentujemy, jak, jak, jak wygramy.
No i może być tak na przykład, że po pierwszej walce Whyte będzie zblokowany. Może, <laughs> może po prostu będzie wystraszy, pod, podświadomie wystraszy się Rosjanina.
Może tak być, ale może też moim zdaniem pójść w drugą stronę, że Whyte właśnie będzie bardziej zmoty- zmotywowany, że to go napędzi.
Albo będzie zmotywowany i się podpali, żeby go położyć przed czasem.
No to tego dowiemy, tego dowiemy się już, tak, tego dowiemy się już przed czasem, ale z drugiej strony też przyszło mi jeszcze coś do głowy, że jeżeli będzie za bardzo chciał, no to będzie woda na młyn dla Powietkina, który zawsze ma tą głowę zimną i potrafi wykorzystywać okazję.
<laughs> Żeby udowodnić swoją wyższość.
W ogóle poje...
Ale poprawcie mnie, jeśli się mylę, kurczę, Whyte pod koniec swoich walk nie wygląda chyba za dobrze. On tam kondycyjnie jest przygotowany, ale, ale końcowe fazy swoich walk dużo słabsze ma.
No Whyte, Whyte oddycha rękawami,
No nie jest to długodystansowiec.
ale Sasza, Sasza takiego tempa nie, Sasza takiego tempa nie narzuci, żeby miał oddychać rękawami. Nie oszukujmy się, Sasza to jest lis, on będzie tam...
Nie, nie, nie. On tak, on też jak w pierwszej walce będzie polował na te power punche. Tak mi się wydaje, że będzie chciał ustrzelić jednym mocnym kurczę i żeby już nie zostawić wątpliwości.
Dokładnie. Tym bardziej, że tam Whyte sparował z mniejszymi zawodnikami, szybszymi, żeby właśnie trochę go przegonili po tym ringu. Mateusz Masternak na przykład do niego jeździł na sparingi, na obóz. I oni wiedzą, że no, wystarczy im energii na, na całą walkę.
No inna sprawa, jak będzie wyglądała punktacja w Anglii. No, że, no, nie powiem, że będę bardzo zdziwiony, jeżeli Powietkin wygra na punkty, bo dla mnie to jest możliwe.
No nie do końca.
No to jest on, ja uważam, że on jest w stanie wyboksować Whyte'a w jakiś tam sposób, ale <laughs> jak, jak z werdyktem będzie, to
Wydaje mi się, że będzie za mało aktywny, żeby zwyciężyć na punkty.
no wiadomo, nie?
Z jednej strony tak, z drugiej strony na Powietkina nadal jest hype, szczególnie po tym ostatnim zwycięstwie. Ale tak przypominam, w ogóle gala nie odbywa się w Anglii, gala odbywa się w bardzo malowniczym miejscu, na Gibraltarze i dokładnie tak, tak, o dokładnie.
Za moimi plecami.
Mhm. Z tego co pamiętam, to w ogóle będzie na stadionie, bardzo malowniczo usytuowanym. I to chyba będzie pierwsza gala profesjonalna, która się w tamtym miejscu odbywa, także od, od razu zaczynają z bardzo wysokiego, z bardzo wysokiego poziomu.
Tak, nawet z tej, nawet z tej okazji została wydana okolicznościowa moneta, yy, która również może być środkiem płatniczym i ta, ta moneta właśnie, na, na tej monecie jest ring, są przedstawieni pięściarze, Powietkin Whyte, data, Myślę, że całkiem fajna sprawa dla kolekcjonerów.
O, ciekawe, nie wiedziałem. Też mi się tak wydaje, będę musiał później sprawdzić, jak to dokładnie wygląda. Panowie, tak żeby nie przedłużać, kilka słów o innych pojedynkach tej gali. Będziemy tam mieli...
Inne pojedynki nie umywają się od tego pojedynku, ale
Oczywiście nie umywają się, ale widzę tutaj ciekawe dla polskiego kibica nazwisko, czyli Eric Molina, który również tam będzie boksował. Z, niejak...
i pewnie będzie bity.
Z niejakim Fabio Wardleyem, zawodnikiem niepokonanym w dziesięciu pojedynkach, przy czym aż dziewięć przez nokaut zakończonych. Dwumetrowy Anglik, więc najprawdopodobniej Molina tak, zostanie, zostanie pobity. Yy...
No to jest przykre, że się rozmienia na dobre. Molina faktycznie, jeżeli jest kontraktowany w tej chwili, to tylko jako zawodnik na przetarcie. No ale z drugiej strony wydaje mi się, że Hearn na przetarcie Powietkina White'owi zakontraktował.
No, powie...
Na razie przytarł to tylko Powietkin nosa jemu. <laughs> Także
no powiedzmy sobie, że Molina już to miał zrobić, to zrobił. To już jest zawodnik na, na krańcu swojej kariery i no już nie rokuje na, na, na mistrza.
no jest prawda.
Widzę też inny pojedynek w kategorii ciężkiej. Ja, za, ja zawsze tą wagę ciężką lubię. Eric Pfeiffer kontra Nick Webb. Pfeiffer też niepokonany, wydaje się, że mocno bijący zawodnik. Niemiec urodzony w Rosji, siedem zwycięstw bez porażki, pięć nokautów. Zobaczymy, zawsze jest miło, miło zobaczyć nowe, nowego, nową twarz w wadze ciężkiej.
Nowych ciężkich nigdy za wiele.
Tak, tak, tak. Plus niższe kategorie Chris Kongo i Ted Cheeseman. To również my, wydaje mi się, że będą interesujące pojedynki. Także czekamy na sobotę. Gala...
A propos wagi ciężkiej, ja mam do was jeszcze małe pytanie.
Tak.
Z takich prospektów nowych zawodników, którzy uderzają w tej chwili w wagę ciężką, są niepokonani, na kogo byście stawiali, że który zdominuje, może zdominować wagę ciężką na lata?
Zdominować na lata? Nie ma takiego zawodnika.
Tak.
Kogo masz na myśli?
Nie wiem, ja jestem pod wrażeniem, no, nie no, właśnie kilku zawodników, kilku gości. Dla mnie Ajagba się wydaje takim bardzo twardym gościem.
No dawaj.
Hrgowicz. No i Dubois chyba, ale...
E, tak, tylko że powiedziałeś, zadałeś pytanie zdominować na lata, a tych zawodników jest kilku, z których każdy może pokonać każdego i oni mogą się mieszać w mistrzowskim sosie e, i niekoniecznie wyjdzie z nich jeden dominator. No mamy też przecież, wiesz, mamy Żałowowa, który niedługo pewnie wygra olimpiadę i po niej też może przejść bądź do cruiser, bądź do wagi ciężkiej.
Mhm.
E, mamy Andersona, który nokautuje po kolei, no ale jeszcze też nie walczył z jakimiś tam wielkimi wojownikami. Myślę, że z dominatorami to się musimy troszkę jeszcze wstrzymać.
Tak, poza tym wydaje mi się, że ci zawodnicy, o których tutaj Konrad wspomniał, że to już będzie to przyszłe pokolenie, które dopiero za jakiś czas wejdzie na, na salony. Dobrze, panowie, kończymy po, powoli. Czas, na, czas nas zaczyna gonić. Wspomniana gala oczywiście do obejrzenia za, za pośrednictwem platformy D A Z N, ale E, Jeszcze ostatnie zdanie tego samego dnia. E, Zapraszamy Was e, i polecamy pojedynek w kategorii junior ciężkiej, dwanaście rund, Jewgenij Tiszczenko kontra Tabisio Mczunu.
O tak, świetna walka.
Tiszczenko, Tiszczenko dokładnie, prawie dwumetrowy cruiser, o właśnie, cruiser o warunkach te, takich samych jak Okoli, do tego leworęczny, utytułowany amator, świetnie wyszkolony technicznie, kontra zawsze niewygodnym Czunu, który ostatnio ma naprawdę przyzwoity okres.
Ma przyzwoity okres, jednak myślę, że będziemy oglądali tą walkę dla popisu Tiszczenki.
Też mi się tak wydaje, ale dlaczego o tym mówię? Gala jest w Rosji, a ze względu na różnicę czasową myślę, że od tego pojedynku właśnie zaczniemy sobotni wieczór. Także pozostaje nam czekać, zapowiada się wyśmienita sobota, zapowiadają się wyśmienite pojedynki. No i mam nadzieję, że poza wielkimi zapowiedziami będą to pojedynki, które pozostaną w, w naszej pamięci. A na razie żegnamy się z wami. Dzięki jeszcze raz za uwagę. Trzymajcie się i do następnego.
Cześć.
Cześć.